Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam serdecznie pana posła Tadeusza Tomaszewskiego, który nas opuści w drugiej części konferencji, kiedy będziemy podsumowywać pytanie do gnieźnieńskich parlamentarzystów. Ten temat będę podsumował już indywidualnie. Szanowni Państwo, na początku temat główny. W dniu dzisiejszym przedstawiliśmy Państwu taką oto broszurkę. Fabryka, szpital to nie fabryka, zdrowie to nie towar, to nasze podstawowe hasło, które będzie przyświecać programowi Sojuszu Lewicy Demokratycznej dotyczącego, dotyczącego zdrowia. E, taką broszurę po raz pierwszy pokazaliśmy ostatnio w dniu programowym, pikniku programowym w Sosnowcu, gdzie e, przewodniczący S L D i grono specjalistów debatowało na temat zdrowia. I na sam początek chciałem kilka słów wstępu do, dotyczącego właśnie tych działań programowych. Sojusz Lewicy Demokratycznej nie sprasza przedstawicieli, swoich przedstawicieli na wielką konwencję, e, która jest wielką wycieczką e, krajoznawczą, tak jak było to w Gdańsku z Platformą Obywatelską, która e, według różnych szacunków zaprosiła ponad szesnaście tysięcy osób. Miałem przyjemność być w Gdańsku i niestety z merytoryką to spotkanie nie miało za dużo wspólnego. Sojusz skupił się na mniejszych konferencjach programowych, ale właśnie przedstawia konkrety programowe. Mieliśmy już program dotyczący rolnictwa. Pan poseł Tadeusz Tomaszewski robił tutaj specjalną konferencję prasową w związku z tym. My dzisiaj będziemy prezentować program dotyczący służby zdrowia. Natomiast w najbliższą niedzielę odbywać się będzie konferencja programowa dotycząca innowacji i nowoczesnych technologii we Wrocławiu, na której też będziemy obecni. To świadczy o tym, że Sojusz podjął debatę programową. Wiele, wiele osób mówiło o tym, że partie polityczne nie posiadają programów, nie posiadają konkretów. My jakby chcemy odczarować ten schemat i pokazać, że tak nie jest. Sojusz jest przygotowany, nasi specjaliści pracowali nad tym programem i myślę, że dzisiaj jesteśmy w stanie przedstawić Państwu właśnie pewne szczegóły w związku z tym.
Łukasz, na kolejną debatę, debatę programową chcielibyśmy zaprosić wspólnie na spotkanie z profesorem Longinem Pastusiakiem, które odbędzie się w najbliższy piątek, siedemnastego czerwca o szesnastej trzydzieści w Spółdzielni Mieszkaniowej.
Pan profesor.
Między innymi będzie tam okazja do rozmowy na temat kierunków polskiej polityki zagranicznej, roli i miejsca Polski w Unii Europejskiej. Ten obszar programowy też już jest wydyskutowany w Sojuszu Lewicy Demokratycznej i stąd zapewne pan profesor będzie miał okazję go przedstawić, a mieszkańcy Gniezna będą mogli wspólnie porozmawiać na ten temat.
Tak jest, w poniedziałek dokładnie. Dokładnie w poniedziałek ta konferencja się odbywa. Spotkanie z